Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw him, you might even say it glowed. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer game.
Bawimy się prezentem świątecznym dla taty.
Oh, and then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so red, won't you guide my sleigh tonight?
Pierwsza rzecz spakowana.
Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee, yippee! Rudolph the red-nosed reindeer, you go down in history. But Rudolph, he didn't go for that. He said, I see through your silly games. How can you look me in the face when yesterday you called me names?
3, 4.
All of the other reindeer, man, they sure did feel ashamed.
Są piloty do światełek.
Rudolph, you know we're sorry. We're really gonna try to change.
Lena, chodź.
Oh, and then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so red, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with
Witajcie moi kochani we vlogu ze świąt, w vlogmasie. Święta w ogóle to taki czas spotkań z rodziną, z którą dawno się nie widzieliśmy. Takie spotkania mogą wywoływać pewne emocje w nas. I opowiem Wam, jak ja próbuję na to patrzeć z innej strony. Ponieważ czasem takie zadawane pytania, na przykład o chłopaka, czy o studia, czy o rodzinę, czy o dziecko, albo ile zarabiasz. Staram się po prostu zrobić krok w tył i pomyśleć sobie, że ta osoba mnie kocha I martwię się o mnie i te pytania, chociaż u mnie mogą wywoływać jakiś dyskomfort czy smutek, są wyrazem tego, że się o mnie troszczą i że te osoby mnie kochają. Tylko możliwe, że nie potrafią tego inaczej pokazać. Także próbuję po prostu nie przejmować się takimi pytaniami i traktować je jako mniej udane wyrazy miłości od tej osoby. Oglądamy z mamą Watahę trzeci sezon i w ogóle jak obejrzałyśmy ostatnie dwa sezony, to byłyśmy takie: ojeju, ale historia. A jak skończyłyśmy, to w sumie żadna z nas nie potrafiła wyjaśnić, o co chodzi. Ale oglądamy dalej. Dobra, teraz będzie trochę TMI. Używam w ogóle kubeczka menstruacyjnego od Lady Cup. Już ponad 2 lata. I myślałam, żeby go wymienić, bo był taki... Miał na sobie plamy od krwi, jakieś takie pozostałości. Doczytałam w internecie, że to nie jest jakieś niehigieniczne i że to może być tak używane. Ale bardzo chciałam go wyczyścić i znalazłam przepis, żeby zmieszać wodę z wodą utlenioną i po prostu zanurzyć kubeczek. I tadam! W ogóle jest jak nowy. Także polecam.
Picking up the phone too late. Thought I'd be at home by 8. Wish I could recall all the things I told you.
I nagle w święta w ogóle jestem super żyjącą w teraźniejszości osobą i dopiero wieczorem biorę telefon i zdaję sobie sprawę, że nie zobaczyłam, co się działo na Instagramie, żadnego story. I kurde, jest mnóstwo kont, które chyba obserwuję z czystej nudy, dlatego je teraz odobserwuję.
Guess it's all the same to me. Always tend to think of she. In the midst of all, it was great to know you. Think I let it pass away. So in love with yesterday.
Think I let it pass away. So in love with yesterday.
Czy jest już pierwsza gwiazdka?
Kogo to jest?
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Do taty, do zdjęcia!
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
3, 4, 5, 6, 20, szukam!
Jezu.
Teraz ty szukasz?
Aniołek maleńki jak luferek, przefrunął do szopy do Betlejem. Zapalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień jasna.
Gwiazdę.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi.
Kolenda.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla ciebie kolędujemy.